siedemnastu punktów, to żeby wrócić kurwa na normę.
Zamknij się, bo ogólnie zaskończę, nie?
Uuu.
Z czemu, nie?
Wiem. Będzie lipa.
No.
Byku. trzynaście, mi brakuje trzynastu punktów.
Ale wiesz co?
Kurwa, moja mi, moja mina była taka rozjebana.
Przegoniłem Dawida. Mówiłem, że go przegonię, przegoniłem.
No.
Otóż, Dawidzie, nie tym razem. <laughs> I to jest teraz walka, nie?
Gdyby tak...
Kto wstaje szybciej dywizję wbije.
<laughs> Ale gdyby...
Siódmą ja czy on.
Gdyby tak na World Cupie na z Guinnessem poszło, to byłoby G G.
No.
A ty z Dawidem World Cup.
Takie no.
Ile liczysz punktów?
Ja z Dawidem?
O.
Mam nadzieję, że trzy zdobędziemy chociaż. <laughs> Ile tam jest gierek, mordo? Na ły...
<laughs> Oblicza sobie.
No tak. Co piątym razem myślę, że zrobimy jakiegoś jednego fraga. No to takie.
Na farcie.
No, albo zabijemy ten... Może Davis kogoś ze snajpy wyciągnie.
<laughs>
<laughs> Siema Kacper. No to tak myślę, że takie trzy punkty wbijemy, dwa, trzy.
O placement nawet nie mówisz.
<laughs> Wstaj. Jak to jest pięćdziesięciu chłopa na takich strefach, jakie przed chwilą graliśmy. <laughs>
Nie no, takich, takich to nie, to aż tak nie.
No, no wiem, no.
No nie, no jak byście mieli kurwa pięćdziesiąt trzy launchpady, dwa rifty, shadow bomby, no to macie easy placement.
Śmieję się. No.
I tam chłopy nie będą ciebie tak raszować, na pierwszej miejscówce będą. Automat masz fioletowy, może combat.
Serio poleciliśmy to, w to samo miejsce.
Prawda Deagle? Ja z tego nie umiem strzelać. Co masz?
No była snajpa, snajpa i launchpad. Wiesz co wziąłem?
Powiem ci, że launchpada?
Ej, staj, ja zawsze, tak. Ja zawsze na tym hangarze mam fulla mordo. I znowu tak jest.
Apple.
Ej, stój, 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 stój.
Bowler.
Trzymaj to.
Bo mi trzyma...
Ty, co?
Co?
Skąd ty kurwa tak miałeś dużo z leczenia?
Z tego hangaru, mojdo. Tylko ten hangar. Ja ci mówię, że ja na tym hangarze mam zawsze. Full.
Zabiorę kulki, jak mało jest kulek, no a jest mało, to spierdalamy. Dobra, nie chce mi się. Gryziemy kurwa placement. O, nad budynek.
A co tutaj chłopy są? Aha, rzeczywiście.
A.
Się zaczęli do mnie pruć.
Jak coś może... Dobra.
sto dziesięć H P na kulce.
A, bo oni do ciebie pruli.
Mhm.
Dobra, pierdolę. Trzy skrzyneczki. M K.
Potki.
Granat.
Potki świeżo kradzione. Kulkę se wprowadź.
Nie no, myślę, że nikt nie zajebie.
Wprowadź. Będzie tak, że chłop przyjdzie, będzie chciał się z nami bić i e, dostanie na trzydzieści H P i weźmie twoją kulkę i ucieknie. No moim tak nie będzie.
Gdzie ona jest?
Przy wejściu samym.
Dobra.
<laughs> Śmiałbym, że ktoś ci już ukradł kulkę. <laughs>
I tak ten bowler mnie wkurza. On spoko jest do takich przesuwać sobie. Że szybciej idziesz.
No, po to są pojazdy w tej grze. Ej, ale ten kulka jest O P na stinki, nie? Wchodzisz sobie do kulki i żyjesz sobie na luzie.
Serio? Nie dostajesz?
No, nie dostajesz przez kulkę.
O.
Nie wiedziałeś?
Nie, nie wiedziałem o tym.
Dlatego ja jak ten, wtedy przecież z tobą grałem, nie? Yy, no to ja od razu do kulki wbiłem, co chłopy w nas stinkami zaczęli ten.
To G G. Ja tu pójdę.
No wiesz, ty sobie siedzisz, nie? W kulce. Chłop do ciebie stinka, stinkami pruje. I myśli, że tam nikogo nie ma, nie? Podchodzi tam, bo widzi jakiegoś luta losowego. A ty mu wyskakujesz stary z kombatem na twarz.
<laughs> No właśnie.
Bo tak tolem to raczej nie złantapujesz.
Chociaż były takie przypadki. sto trzydzieści. Prawda, Karel?
No.
Chodź na tamten domek przy tym samym. Tam o. Na tamte dwa.
Mam dziewięć najdów byku.
Dobrze. Ja mogę coś za digielka wziąć, więc mam w sumie jednego slota wolnego, nie? Poszedł na ten domek, co ja, nie? Musiał przyjść.
Tylko dół. Hm.
A tylko na dole skrzynka była. <laughs>
Nie było nawet.
No nie, była jeszcze na górze. Um, dużego potka, tutaj jest mały potek.
Ja też mam dużego.
Mogę dostokować.
No ja go wezmę. Zamiast real playa. Leci taktol. Wow, pogchumpy.
Czekaj, ej.
Znowu ja tak...
Ej, to stój, ej, to trzymaj tą dużą potę.
Znowu ja kombata nie...
Bo ja sobie I D Playa wezmę, skoro tak.
Spoko, byk.
Bo wiesz, zawsze będzie mi łatwiej wrzucić I D P L za duszki niż dużą potę za duszki.
Łatwiej... Łatwiej dostanie spraya niż... Nie wiem.
Niż się uleczę. <laughs>
No w sumie... Ma jakiś sensik. Tu lutowane.
A Wiking lutowany?
No właśnie... Nie.
Nie, nie. Nie, lutowany, lutowany.
Al, albo tak. I zagram M-ką teraz.
Z D B S M-ki grałeś?
No ja gram z Johnem Dickiem.
O. Pomiędzy nogami, ty. <laughs>
Chyba... Albo lutowane to też.
Serio, na tutaj nie ma skrzynki? Bo ja chcę chociaż zostać zielonego taktola. Dawaj na tą platformę.
Biu. Biegnę do ciebie.
A czemu nie jedziesz?
No nie. Wiem, bo może mam chłopów.
A. To się cofam do ciebie.
Nie no nie, luz, luz.
To mogę sobie ps-
Chłopy nawet nie chcieli strzelać.
O, to dobrze, ale pewnie będzie tak jak z tamtymi, pamiętasz? Nie chcieli strzelać, doszliśmy piętnaście metrów, zeszliśmy z H G, no i typy od razu.
No, high ground, no, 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 no. Chłopy od razu. Kozaki.
No.
Lutowane.
Lutowa... Nawet nie ma, żeby pofarmić? A dawaj pofarmimy metalu, Mojda.
Bo i tak czy siak strefę tutaj mamy.
Mm, ta. Rifcik. Kurde. Weź najdy może. Dziewięć ich jest.
Mm.
Zamiast replaya.
No spoko.
Znowu podobna strefa.
No bo jeżeli to będzie taki dłuższy meczek, to to jest mój ostatni, nie? Jak coś.
Spoko.
Fajnie by było, jakby drugi win wsiadł.
Fajnie by było, jakbyś nie krakał.
Ale powiedziałem tylko fajnie by było, nie? A nie, że ma, ma to coś ten... Ee, się stać, nie? Więc nie kraczę.
No ale ja mówię, żebyś wykrakał.
E, nie niszcz tej ściany.
Dobra.
Nie zdążyłem złapać. E, czekaj, bo tutaj jeszcze to można zniszczyć. <laughs>
Ja pierdolę.
E, no mordo, ja chcę mieć... Ja nie chcę mieć tak, że później... Ej, moj, nie ma maca, zginąłem, nie? Bo tam nie zbierałem i prawie przez to zginąłem.
Ubieraj te najdy.
A, dobra, już... O, szczerze, już bym o nich zapomniał. Już myślałem, że to chłop. No pirata. Powiadasz.
Dajcie kombata, please.
Cztery kulki tutaj same reszą z nami.
Patrz burzy.
Eee, wiesz co, ja sobie go zarzucę, bo ja sobie questa zrobię.
I tutaj jeszcze kolejne granaty.
No bo to mój robimy tak, patrz. Ja rzucam zmieniacz burz, nie? Na dworze.
Co mi dam?
I uciekamy, nie?
Kulką, tak?
No. Bo rzucę go tutaj, nie? A wiesz, questik, nie? A on po pięć bije. I teraz chyba już po więcej. Tylko sobie te najdy muszę wyprowadzić na dwój. Na spacerek. Dobra. Uciekaj. Zablokowałem. Uf, już, już myślałem. Po pierwsze, zaraz tam przyjdą chłopy. Um, a ja zrobię sobie questa. Same pożytki.
Dawaj tutaj high ground.
Ja bym chciał tutaj e, ten.
Albo w sumie to.
Combat. Tam chłopy, patrz. Taką sobie twierdzę zrobili. Ej, ty, bo tutaj skrzynka jest.
A wiesz, zawsze może złoty kombat. Ej, chłop, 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 chłop.
Tak. Już dawaj do mnie.
On w kulce jest. Weź mi otwórz. Danke. Od razu twoją kulkę, bo wprowadzę. Co?
Ma, nie ma jednej.
Czemu? On mi się zniszczyła. Ja tylko tu wjechałem. No bo to ci oddaję moją kulkę.
Nie, ja nie chcę, ja nie chcę.
Na pewno.
Tak.
Ile masz lunchów?
Zero.
A chcesz jednego?
No, rzuć tam na dole.
Dobrze, find me metal, dobrze. Uważaj, bo ja ten daszek zedytuję. Wziąłeś? Bierz, bierz ten, ten. Co? Jak to się stanęło się?
Podkos. O, git.
Ten.
No tu.
Gdzie? O. <laughs> Mhm, dziękuję, dziękuję za farmienie mi metalu. Kolego, ile masz średnich?
Średnik dwieście.
Rzuć mi z czterdzieści. Dzięki. Uważaj ten bok. <laughs> Ma chłopy tam siedzą. Pamiętasz, co raz tak zrobiłem i obroniłem cię od dostania kulki?
No.
W banie? Ej, morda, bo to może być kulka. Na tym wiatraku. Ja zaryzykuję, pójdę sprawdzić.
A może tam są chłopy?
Nie ma. Znaczy są w silosie, nie? No wskacz na tą tyrolkę. Nie ma kulki.
Tu są. Tam mają kulkę. Dwie kulki.
Ale uważaj, bo tam z tyłu jeszcze są, nie? O, widzisz? Dobrze, że zedytowałem. I ściana dostała, nie ja.
Masz tu kulkę, Wiku.
Ej, ty, bo on wychylił mordę. Dostał trzy jeden. Tamten.
Gdzie jest twoja kulka? A tam gdzieś.
Twoja.
Twoja, bo ja twoją zniszczyłem.
No ja nie chcę jej.
Na pewno? Co? Wiem. Wiem. Strefa.
Mm. Dobra. Dostał jeden trzydzieści trzy. Dostała kulka.
Oni są tutaj na dole?
Dwa.
Dawaj, niszczymy to. Albo nie, bo ja amunicji nie mam.
Dobra, nie. Odpuść, odpuść. Gdzie no?
Za co?
Dobra, wyjeźdźcie.
Dobra, ja będę spalał kulką. Ej, ja tu mu najda mogę rzucić przecież jednego.
Spoko, ja nie... Dawaj, ej, dawaj, dawaj.
Ale nie wiem, czy spadnie, nie spadnie.
Dawaj, jeszcze.
Tam jeszcze jeden chłop powinien być.
To nie?
Ty, bo tutaj lód leży. Ten jego kolega zginął, mordo. Ale pyłują na, pyłują na daleko.
Bo musiał kończyć.
Może. Potki tutaj są cztery. Ej, Stefa. Gdzie jest ta kulka? Tutaj. Dobra, uciekaj nam.
Masz, masz, masz.
Na pewno?
A.
Już myślałem, że cię skolapsowałem tą kulką. <laughs> A tam, tutaj masz luncha. O fuck, ile tutaj jest chłopa. No nie, ej, staj, to jest ta sama strefa. <laughs> Pamiętasz?
Tylko poproszę, poproszę cię. Tylko nie chłopa.
Wiem. <laughs> Wiem, nie będę ci wbijał. Z chłopem do boksa. Tym razem chyba bez. Chociaż jeszcze się zastanowię.
Otwórz mi tyły. Albo ja nie wiadę. Tu mi musisz otworzyć. A jak użyję turbo, no to... Dobra, pogrzeb bez swój, swojego... <laughs> Co jest?
No serio, to jest ta sama strefa.
No. Mówiłem. No ty mi jak zawsze nie wierzyłeś. A, ty sobie poszłeś. A, więc Stefan.
Ty, skrzynia magii.
Tam teraz złoty kombat.
Nie, ale big. Ja ją wypiję.
Mhm. Ja muszę pamiętać, że mam te najdy, nie? Ej, tutaj kolejna skrzynka.
No zaraz może...
Ej, typ ma kombaty. No i ty, chłopy mają kombaty, nie? A co my mamy go... Tutaj była skrzynka!
Wiem.
Najgorszy człowieku. A poniosłem. Proszę średnia, dobra, jest średnia ammo.
Chodź tu do mnie.
Wiem. Skoczę ten mecz i kończę.
Chodź do mnie.
Jestem.
Nad nich. Granaty.
Tutaj?
Tak. Ale nie nad.
O fuck. No nie, co ty zrobiłeś? Zedytowałeś mi ścianę.
Wal, pod dół, pod dół, dół.
No już ich nie ma. No bo ja wsiadam do mojej do kulki. Weź mi tutaj ten, to sedytuj.
Ja daleko jestem.
Dobra. Jak coś masz tyły sedytowane, nie? Więc może ci chłop wbić. Albo nie masz pół tyłu.
No. O?
<laughs> Spróbuję na H G. O nie, to się zawsze źle kończy. Skolapsowałem jakiegoś typa? O nie, złapał się. W ogóle tutaj automat jeszcze jest.
Dobra, placement.
No, jest good. Które to są? To są dopiero pierwsze punkty? dziewiętnastu chłopa na takiej strefie. Na trapy uważaj.
A mi ktoś wysprejował ładnie.
Ty tutaj masz chłopa pod sobą centralnie. Optera tutaj jest, jak masz spota. No co jest, nie mogę. Dobra. A jak się trzymasz? A dobra, ty jesteś na górze.
No, trzymam się jak widzisz, mój kolega.
Także się w ogóle nie trzymasz.
dwunastu chłopa, jeszcze drugi placement nie wszedł.
Ale zginę od strefy. Kulka to nie dla mnie rzecz. Na takich małych strefach to totalnie nie. W ogóle jestem jedyną osobą, która tutaj jeszcze z kulką popyla. Chcesz tą kulkę, bo ja na takich strefach małych nie umiem. A poza tym i tak, o, dobra. Pierwszy... To jest pierwszy damage, jaki dostałem, nie? Na kulkę. Chłop od dołu ci podjeżdża. Dostaję plecy.
O nie! Weź tą kulkę! Albo dobra.
O fuck! Ja nie wiedziałem, że oni mi ściany rozwalają.
Oj, dobra, do, dobra. Drugie miejsce, jest git.
<sighs>
Git. dwieście osiemdziesiąt osiem punktów masz.
No.
dwanaście punktów, jest git, gicior. Wielki.
Bo... I ja będę kończył.
No spoko.
Miałem zedytowałem ścianę i nie wiedziałem, czy... Myślałem, że oni w podłogę walą mnie. Miałbym ponad sto H P, nie? Ale osiemdziesiąt straciłem w strefie. Przez kulkę. Bo ta kulka się tak odbija, że z trzy razy wyleciałem i teraz tak, że nie mogłem w ogóle wyjść ze strefy, nie?
Ja myślałem, że solo, bo oni się gonili w
No.